Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej.
Wszelkiego rodzaju uroczystości na terenie naszego miasta staramy się świętować w sposób dostojny, ale również nie zapominając, żeby też pokazywać naszym najmłodszym, jak również trochę starszym, że można świętować trochę w inny sposób. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejsze święto, święto Flagi Narodowej, jak również święto Polaków za granicą, to myślę, że tego typu świętowanie powinno pokazywać nam to, że jesteśmy jednym narodem, bez względu na to, jakie mamy poglądy czy religię. Dlatego też cieszymy się, że możemy naszych mieszkańców integrować i pokazywać, że wszyscy stanowimy jedną wielką wspólnotę, a takie dni jak dzisiaj tylko i wyłącznie mogą to pokazywać w sposób dostojny i myślę, że tak jest.
Jako naród polski jesteśmy naprawdę potężną społecznością. Mamy swoje tradycje, mamy swoją historię i mamy swoją tożsamość narodową. W takich momentach jak dzisiaj, jako święto flagi, jutro Konstytucja 3 maja, czy też wczoraj 1 maja, jako dwudziestolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, co dla nas niezmiernie ważne, historyczne, narodowe święta, w których my jako społeczność jesteśmy jednością. Flaga biało-czerwona, która spoczywa na mundurach wszystkich służb mundurowych, która powiewa dzisiaj w domach, nie tylko przy urzędach, nie tylko w mieście, ale również nawet ludzie wywieszają swoje flagi przy swoich domach, żeby pokazać, tak, my jesteśmy Polakami, my jesteśmy tą jednością i my mamy tutaj swój język i mamy tu właśnie tożsamość. Biało-czerwona flaga, biel, czyli taka nieskazitelność, taka czystość, takie dobro i czerwień jako przelana krew kiedyś. To jest właśnie ta historia, która teraz nas kreuje, która teraz w nas żyje i powinna żyć nadal.
Myślę, że święto polskiej flagi jest bardzo ważne dla każdego Polaka, powinno być ważne dla każdego prawdziwego Polaka. Od najmłodszych lat już trzeba wpajać dzieciom najmłodszym polskość, przynależność, tak, do kraju. No i my staramy się właśnie to robić i myślę, że na razie nam to wychodzi i wyrośnie na godnego, dobrego człowieka, Polaka.
A ty nam co powiesz o święcie flagi? Co dla ciebie znaczy flaga?
Wszystko.
Wszystko? Jesteś z niej dumny?
Tak.
Ten dzień dużo znaczy. Flaga to jest po prostu, to jest Polska. Polska taka powinna być, każdy powinien mieć w domu, każdy powinien nosić i ją szanować. To.
Dużo dla pana znaczy.
Dużo, dużo. Byłem za granicą też w kilku państwach i tego to tam też szanowałem to wszystko. Nie, że człowiek tam jest, to zapomina o Polsce. Nie, inaczej jest. Tęskni za Polską.
Cały czas jest w sercu.
Tak jest.
A flaga, podejrzewam, tak jak dla większości społeczeństwa, symbolizuje Polskę, symbolizuje nasze barwy w postaci orła białego i czerwieni, na którym on występuje. Te barwy są związane nierozerwalnie z działalnością wszelkich organizacji, w tym naszej organizacji Związku Harcerstwa Polskiego, i ta flaga zawsze uczestniczyła, uczestniczy, tak jak pani zauważyła, na naszych mundurach, ale również przy wszystkich różnych akcjach zbrojnych, opaski w Powstaniu Warszawskim, Powstania Śląskie. Ta flaga ma naprawdę moc.